Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie. Kolejna środa, tak więc kolejne nasze spotkanie z serialem The Acolyte, dokładnie rzecz ujmując odcinek szósty. I na samym początku pierwsza rzecz, oczywiście cała recenzja jest spoilerowa, tak więc jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to idźcie, obejrzyjcie i wróćcie, żeby nie zepsuć sobie zabaw. A po drugie, oczywiście, jeżeli ktoś nie chce słuchać całości, to może sobie przeskoczyć do podsumowania na wersji YouTube'owej. Natomiast dzisiejszą recenzję chciałem podzielić w pewien sposób na trzy główne elementy, czy też trzy główne wątki, które dostajemy w dzisiejszym odcinku i przy okazji pierwszego wątku co nieco powiedzieć o ogólnej konstrukcji tego odcinka i ogólnie jak to wypada, jak i również będzie część dotycząca przewidywań na przyszłość, jak i również różnego rodzaju spekulacji. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy do szóstego odcinka pierwszego sezonu serialu The Acolyte. I zacznę chyba od tego, co uderzyło najbardziej mnie w oczy, kiedy rano przed pracą oglądałem sobie ten nasz szósty dzisiejszy odcinek, mianowicie zaskakująco dobrze się bawiłem. I wydaje mi się, że mamy do czynienia z odcinkiem, który naj, jest najlepszy pod względem technicznym, najlepszym pod względem różnego rodzaju dopracowania niektórych elementów, e, nawet tych, które do tej pory nie działały, jak i również mamy coś, co jest najbardziej serialowym odcinkiem chyba ze wszystkich, nieco nawet wyżej niż powiedzmy pierwsze dwa otwierające. Oczywiście jak na standardy The Acolyte, bo tutaj jakby pamiętajmy, że cały czas tylko i wyłącznie omawiam to w ramach tej perspektywy, bo porównywanie do innych seriali gwiezdnowojennych to raczej aspekt, który zostawiam sobie na omówienie całego tego odcinka. Ponieważ dzisiaj mamy do czynienia z tym, co było w pewien sposób do przewidzenia, czyli nieco uspokojenie akcji pod względem em, naparzania się względem tego, co dostaliśmy tydzień temu oczywiście, jak i również pewnego rodzaju wprowadzenie nas do zakończenia i przygotowanie nas do ostatecznego rozwiązania wszystkich zagadek, więc dostajemy trzy główne wątki, które są prowadzone. Z jednej strony Osha oraz Qimir mają swoje spotkanie na nieznanej wyspie. Z drugiej strony mamy Mei, która próbuje technicznie zabić Sola i jego pewnego rodzaju nie tyle odkupienie, co obudzenie się, przebudzenie się. No i oczywiście wątek rycerzowo-jediowy w, w postaci przede wszystkim Vernestra Rwoh. I zacznę od tego pierwszego, który jest najlepszy z tego wszystkiego i który jest największą miłą niespodzianką um, względem tego, co wszystkiego dostajemy, mimo że nie jest w jakiś sposób odkrywczy. No bo jakby wszyscy mogliśmy raczej zakładać spokojnie, że teraz będziemy rozgrywać właśnie nasze dwie siostry, które zamieniają się miejscami, więc mamy dobrą w cudzysłowie Oszę, która cały czas wierzy Jedi i tak dalej, która konfrontuje się z Qimirem i jego filozofią. I pod tym względem ten odcinek może nie jest rewelacyjny, ale jak na gwiezdnowojenne seriale jest naprawdę dobry, bo pokazanie w pewien sposób naszej rozmowy, naszych bohaterów jest solidne. Nie padają tutaj żadne kwestie, które w jakiś sposób są odkrywcze. Jeżeli ktoś chociaż trochę siedzi w świecie Gwiezdnych Wojen, to argumenty, które padają przeciwko Jedi w tej rozmowie, są jak najbardziej zrozumiałe.
i w pewien sposób można się do nich jak najbardziej przekonać, ale najlepszą robotę i to, co najlepiej wypada w całej tej historii jest, czy powiedzmy w tym wątku, jest Qimir. Qimir, który tak naprawdę niczym koń na białym rycerzu przybywa w drugiej połowie tego sezonu i po swojej zmianie charakteru, bo wcześniej jest powiedzmy tym cwaniaczkowatym e, najemnikiem, czy tam powiedzmy przemytnikiem, który był spoko jako powiedzmy przydupas, który w poprzednim odcinku pokazuje swoje prawdziwe barwy i cały czas to kontynuuje. Generalnie aktor wcielający się w Qimira wziął na swoje barki dużą część tego serialu i dźwiga to do przodu. I to jest naprawdę świetnie zrobione. Po pierwsze, dialogi w tej części są napisane naprawdę nieźle. Jak tak jak mówiłem przed chwilą, ta rozprawka, te argumenty przeciwko Jedi nie są nowe, ale z jednej strony są w jakiś sposób sensowne, są dopracowane czy opracowane pod tą Oszę, żeby pod, podburzać jej pewność siebie i jej wiarę i pokazać, co ona tak naprawdę czuje, że jest tą porażką. Z drugiej strony Qimir jest rewelacyjny, jak, jakby jest świetny, nie jest odkrywczy, nie jest jakiś tam powiedzmy bardzo wyszukany, ale naprawdę działa to. I, i całe tempo prowadzenia historii na tej wyspie, nawet takie głupie zabiegi jak powiedzmy praca kamery, reżyseria, e, ustanowienie tego, ustawienie tego wszystkiego między siebie, e, podpowiedzenie kwestii związanych z Cortosis, e, cały wątek końcowy z hełmem, że on odcina cię od wszystkiego tylko i wyłącznie zostawia ci połączenie z mocą i ten zabieg na samym końcu, gdzie mamy kamerę w Cortosis, mamy, mamy kamerę w tym hełmie i widzimy tylko tam jakieś te małe szparki, naprawdę podbudowuje to wszystko. Jakby ta część jest zaskakująco dobra. I teraz bardzo duży disclaimer, e, bo wiem, że bardzo dużo osób, e, może nie bardzo dużo osób, ale niektórzy zwrócili uwagę, że ta wyspa w jakiś sposób może być dużym hintem w stronę legend dotyczących Plagueisa, czy też książki Darth Plagueis, jak i również Kotorów. Nie wiem, nie znam tego, nie znam tych materiałów tak dobrze, żeby to w pewien sposób wyłapać, tak więc bardzo serdecznie bym prosił, jeżeli ktoś mógłby e, ze znawców legend opisać to tak w miarę w skrócie w komentarzu, byłbym bardzo zobowiązany, żeby poznać ten smaczek. Natomiast pomijając to, ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tym wątkiem. Znów, on nie jest rewelacyjny, on nie jest jakoś wybitny, ale jest naprawdę czymś niezłym. Jest, jest naprawdę przyjemnie ogląda się coś, co wiemy, jak się skończy. E, czy raczej możemy się domyślać, że ta Osha się złamie w pewnym momencie i może nie tyle przejdzie na stronę Qimira, co zrozumie jego filozofię, ale to jest bardzo poprawnie i dobrze zrobione. I jeden jeszcze taki disclaimer, który bardzo często się pojawia, że bardzo często jest, słyszę, widzę w argumentach, że mamy bardzo, bardzo drewnianą grę aktorską. I ja nie do końca się z tym zgadzam. Znaczy się, to nie jest tak, że aktorzy, którzy do tej pory występowali w tym serialu, są jacyś wybitni i tak dalej.
Ale też nie mogę powiedzieć, że są całkowicie tragiczni. O wiele częściej mam wrażenie, że problem z bohaterami, aktorami nie jest dlatego, jak oni grają, tylko to, co mają zagrać, a dokładnie rzecz ujmując to, co mają powiedzieć. Co bardzo często zwracałem uwagę, że te dialogi, ten scenariusz, no niestety nie oddaje swojego. I przychodzi cały Kimir. Kimir, który jakby bierze, czy nawet wyprzedza momentami Sola, jeżeli chodzi o grę aktorską, i robi to rewelacyjnie. Jakby ta jego, ten jego chłód, ten jego pewnego rodzaju fatalizm, tak jak on sam mówi, że kiedy stracisz wszystko, wtedy jesteś tak naprawdę wolny, jest, jest rewelacyjny. Znaczy, rewelacyjny, no nie jest rewelacyjny, jest bardzo dobrze zrealizowany i po prostu przyjemnie ogląda się coś takiego w całym tym, powiedzmy, morzu średniości, czy też słabości, jaki do tej pory mniej lub bardziej, ale jednak dostawaliśmy w tym Akolicie, nawet, nawet dialogi w tym wątku fabularnym em, są poprowadzone całkiem nieźle i ja autentycznie czekam, jaką to wizję, no to przesadzam z tą wizję, ale pewnego rodzaju jakie emocje wyjdą na wierzch tej Oszy w tym całym hełmie, więc jakby naprawdę, naprawdę podoba mi się, jakby zaskakująco jestem zadowolony z tego, jak został poprowadzony ten wątek na wyspie, który jest naprawdę, naprawdę em, dobry. Natomiast jeżeli chodzi o aspekty kto, kim i dlaczego tak właściwie Kim, Kimir jest, zostawię sobie na część dotyczącą um, przewidywań na przyszłość. Tak więc wątek na wyspie, która nie jest achto, bo nie zgadza się za bardzo z tym, co mieliśmy w The Last Jedi, jak i również te nawiązania do legend, których nie znam tak dokładnie, um, wskazują na to, że naprawdę dostajemy coś, co jest solidnie przygotowane i bardzo mnie to cieszy. Natomiast drugi wątek, można powiedzieć, że bliźniaczy, hehehe, taki dowcip, um, <laughs> przepraszam bardzo, słuchaj, ale musiałem to powiedzieć. No jest oczywiście May, która z jakiegoś powodu oburzyła wielu fanów, obcinając sobie włosy. Jakby nie, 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 nie ironicznie nie wiem, o co chodzi. Jakby nie wiem, o co była awantura, że ona sobie ścina włosy, bo jakby nie wychwyciłem tego. Ale wracając. I oczywiście jej, jej powiedzmy z relacja z Solem, czy też tak naprawdę jej próba zabicia, która jest dosyć oczywista. Znaczy, może nie tyle oczywista, co zrozumiała na papierze. Na papierze wiemy, że Mea po zobaczeniu, jaki rozpiernicz robi jej mistrz, chce ostatecznie, zakładam, zabić Sola, żeby powiedzmy przypucować się i pokazać swojemu mistrzowi, że nie, słuchaj, ja tylko żartowałam, chcę do ciebie dołączyć. A jednocześnie mamy Sola, który um, w jakiś sposób ostatecznie załamuje się. I zacznę od tego, bo to jest ten pozytyw, jeden z niewielu pozytywów przy tym wątku, który się pojawia, mianowicie J J, czy też aktor grający Sola, który w momencie, kiedy idzie tam restartować zasilanie, czy tam restartować antenkę, czy cokolwiek, nieważne, wyłącza i włącza router jeszcze raz, nie mówi nic, ale samą grą twarzy robi coś niesamowitego. Pokazuje nam, jak Sol w pewien sposób Niby się godzi, ale moim zdaniem poddaje się w pewien sposób swojej przeszłości, jakby załamuje się pod tym wszystkim i oddaje się w jakieś tam powiedzmy odmęty swojego wewnętrznego szaleństwa, poczucia żalu i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę ten moment jest rewelacyjny. Tylko szkoda, że cała akcja na tym statku jest moim zdaniem rozciągnięta. Jakby to wiecie, wiecie kiedy to byłoby moim zdaniem o wiele lepiej, gdyby to pasowało, gdyby na samym już początku Mea albo powiedzmy po tej przemianie J J'a em, czy Sola próbowała go od razu zabić. Tylko że to by skróciło nam y, oczywiście cały odcinek, no bo o ile w poprzednim odcinku byłem jeszcze w stanie bronić w jakiś sposób, powiedzieć, że dlaczego Sol nie rozpoznał Mei, no bo był w traumie, bo stracił uczennicę, stracił kumpli i tak dalej, i tak dalej. Tylko potem dostajemy jakieś piętnaście minut akcji, gdzie oni chodzą po tym statku, naprawiają światła, inne tego typu rzeczy, prawie Sol po raz enty, już nie wiadomo, który coś po- próbuje powiedzieć, pogodził się, więc on powinien to raczej w sposób wyczuć. Z drugiej strony odcinki poprzednie, cały serial nie wskazywał nam, żeby Mea, Mea miała takie możliwości, jak jej mistrz ukrywania swojego, nie wiem, charakteru, czy tam powiedzmy osobowości, szczególnie przed Solem, który powinien znać jeszcze Oszę, czy powiedzmy pamiętać Oszę, więc to nie za bardzo działa. I ten wątek, który powinien być szybki, dynamiczny, gdzie ona próbuje go zabić i on ją powiedzmy ogłusza i przyczepia do tego łóżka i teraz będzie wprowadzeniem do retrospekcji w następnym odcinku, zostaje nam sztucznie przedłużony między innymi za pomocą humoru, jak to mój kumpel określił, Street, pozdrawiam, em, żywcem wyciągniętym z prequeli, bo mamy Bazyla, który gdzieś tam powiedzmy ucieka się, próbuje ją pobić w jakiś śmieszny sposób. Ona ma tego całego Biba, który ją próbuje obsikać olejem i tak dalej i po prostu wygląda niczym złole z Kevin sam w domu, kiedy o, dostałam kwasem, może nie kwasem, olejem po, po twarzy, tupnę, jestem wkurzona i kurde, ten niedobry droid. Śmieszną rzeczą jest, że przywrócenie ustawień fabrycznych droida polega na tym, że trzeba wcisnąć jednocześnie dwa guziczki niczym w telefonie, przytrzymać kilka sekund i on wraca do ustawień fabrycznych. Bardzo, <laughs> nie wiem, dlaczego mnie to rozbawiło. Generalnie rzecz ujmując, rozumiem znów, i to jest ten problem, który mam i z tym serialem, i który miałem z, nie wiem, Book of Boba Fett czy Kenobim. Rozumiem założenia na papierze, o co chodziło, bo to, że May ma jakieś wątpliwości, że ona nie wie do końca, czy chce zabić tego swojego byłego, nie, nie swojego byłego, tylko e, mistrza Sola, e, rozumiem, z czego to wynika i jakby rozumiem jakby ich tą dynamikę, która powinna być, tylko że to na ekranie nie działa. E, jakby, tak jak ktoś też ładnie napisał w jakichś komentarzach, pewnego rodzaju zabiegi fabularne, czy takie filmowe, że akurat coś się dzieje, kiedy już nasi bohaterowie mają porozmawiać, też są takimi sztucznymi przedłużaczami. Najpierw cała akcja, że no akurat krz, krz, nie możemy cię słyszeć, Sol, więc tam wiesz, podłącz sobie podwójnego powerbanka, żebyśmy cię słyszeli. Potem nagle wysiada zasilanie, a kiedy Sol już ma coś powiedzieć do tej May, która no trochę się na niego otwiera, to akurat wtedy zasilanie wraca i tak dalej, i tak dalej. No i na końcu okazuje się, że gdyby nie Bazyl, to Sol by w ogóle się nie skumał. No nie działa to. Jakby Jakby mam wrażenie, że jakby ten odcinek też dosyć takiej pigułce, bardzo chyba nadużywam tego określenia, ale niech będzie, e, czy takiej soczewce skupia nam jeden z głównych problemów tego serialu, czyli ten wątek bliźniaczek, a dokładnie rzecz ujmując tej May, jej motywacji, chęci działania przeciwko Jedi i tak dalej, nie pokazuje tego dobrze. Jakby znów na papierze ja czuję, o co chodzi, wiem, o co chodzi, czy raczej domyślam się, o co chodzi i na przykład wątek tego, i przynajmniej ja to, bo trochę chyba hura optymistycznie wyciągam, tego, że Sol wariuje. Sol w pewien sposób ostatecznie chce pozbyć się e, wszystkich swoich wyrzutów sumienia, chce wszystko naprawić do tego stopnia, że nie kontaktuje się z Jedi, wyrusza samotnie na misję i tak dalej, i tak dalej. Jest w porządku, tylko droga do tego doprowadzająca no jest, jest pełna wybojów, pod, potknięć, wywaleń się na ten piękny z The High Republicowy ryj i no nie działa to. I, I tak jak wątek na wyspie bardzo mi się podobał, tak wątek z May na statku, nawet sam statek wygląda bardzo dobrze i to jest chyba najlepiej wyglądający odcinek, jakby tutaj naprawdę nie mam się do czego przyczepić, do jakiejś lokacji, innych tego typu rzeczy, ale no nie działa to, no po prostu jest to, jest to taka, taka, taka miniaturka tego całego serialu, gdzie wiele rzeczy na papierze wygląda bardzo spoko, niektóre działają bardzo w porządku, ale zdecydowana większość, niczym wątek May z szóstego odcinka, no nie zgrywa się, więc e, przeszkadza mi to, przeszkadza mi, boli to i kurde, mam poczucie takiego niespełnionego e, potencjału, jaki był w tej historii. I na sam koniec, czy też raczej na zakończenie tych wątków poszczególnych, mamy oczywiście rycerzy Jedi, którzy, well, zależy jak patrzymy, zbliżają się do dosyć na razie oczywistego rozwiązania, które nie jest zaskakujące, nie jest rewolucyjne, ale jest, powiedziałbym, bezpieczne, bo oczywiście Vernestra e, dowiaduje się o tym, że cała ekipa została wybita, przybywa na miejsce i Sola nie ma, jego statku nie ma, bliźniaczek nie ma, a wszyscy pozostali rycerze Jedi zostali zarżnięci. No więc wszystko wskazuje w pewien sposób na Sola. I patrząc z perspektywy tylko i wyłącznie serialu, ma to sens. No bo Vernestra wypomina Solowi wcześniej, że nie powiedział jej o tym, że były te bliźniaczki, że było kłamstwo i tak dalej, i tak dalej, więc był on w pewien sposób narażony na to, że coś tutaj się złego stanie, więc nie można winić Vernestry, że ona w pewien sposób będzie podejrzewała e, Sola, że to on zrobił, albo przynajmniej nie możemy całkowicie powiedzieć, że on jest bez winy z jej perspektywy, tak? Oczywiście my widzowie inaczej na to patrzymy. Mamy też co nieco rozbudowę, chociaż to jest bardzo duże słowo z mojej strony, wątku politycznego, gdzie mamy powiedziane, że no, senat tam przyjdzie, senatorowie ambitni przychodzą i robią audyt, czy powiedzmy sprawdzanko u Jedi, co tam właściwie się dzieje. No i Vernestra mniej lub bardziej uzasadnienie boi się tego, że to w jakiś sposób płynie, więc z dużej perspektywy, z perspektywy takiej nerdowskiej, mamy rzeczywiście ukazanie tego, że no, senatorowie, którzy przychodzą na audyt do Jedi, to jest pewnego rodzaju naruszenie em, dobrego smaku, bo zakładam, że nie ma żadnych zasad formalnych dotyczących tego, więc mamy to zaburzenie i pewnego rodzaju pokazywanie coraz bardziej zacieśnienia tych takich relacji służbowych między Jedi a Republiką, więc nadal nie jest to wielka rozbudowa tego wątku, ale w jakiś sposób ona funkcjonuje. Natomiast co bawi mnie niezmiernie i trochę szkoda, jeżeli to się tak skończy, że w tej scenie widzimy, jak Vernestra używa naszego bicza świetlnego. Problem jest tylko taki, że ta scena w osiemdziesięciu, dobra, w siedemdziesięciu procentach była widoczna w teaserach, czy tam w tym trailerze, czy, czy w materiale promocyjnym. Więc jeżeli to będzie wszystko, co do tej pory widzieliśmy, to będę trochę zawiedziony. Generalnie rzecz ujmując, na razie oczywiście nie wiemy, w którą tą stronę przyjdzie, o czym będę za chwilę mówił. Wątek wygląda tak, że będziemy mieli takie dosyć standardowe rozwiązanie, jak to ukryć się przy, y, Sithów przed Jediami, czyli tak naprawdę Jedi, który miał swoje problemy w przeszłości, to on wszystkich wymordował, to jest jego tam powiedzmy wina, bo nie dał rady i nie wiem, pod koniec sezonu znajdziemy jego martwe ciało, e, albo coś innego się stanie, albo jego zniszczony statek i może w ten sposób się rozwiąże. Jest to docelowo bardzo bezpieczne rozwiązanie, ale z drugiej strony lepsze takie niż powiedzmy coś, co byłoby bardzo w jakiś sposób naciągane, chociaż cały czas wierzę, że cały ten serial będzie dobrze domknięty, jeżeli chodzi o pasowanie do kanonu, bo akurat tutaj Leslie Headland chyba niemal na pewno, wydaje mi się, ma jakiś pomysł, jak to w miarę sensownie zrobić. Więc generalnie rzecz ujmując, Jedi są Jediami, a szkoda trochę, że tak mało tego bicza świetnego, bo liczyłem trochę na więcej, ale zobaczymy, może w finale go dostaniemy. No dobrze, więc oczywiście teraz spekulacje, podejrzenia. I z jednej strony moja teoria będąc... Znaczy oczywiście następny odcinek będzie, zacznijmy od tego, będzie oczywiście retrospekcjami. No musimy w końcu zobaczyć, co tak naprawdę em, em, wydarzyło się na tym Brendoku szesnaście lat temu. E, Trinity w końcu musi zarobić na swój czek, jak i również e, Kelnacca musi zarobić na swój czek, jak i również Tobin. Tak więc w przyszłym tygodniu będziemy mieli ostateczną odpowiedź, co tam się wydarzyło i będziemy mieli pierwszego walczącego Łukiego Jedi na ekranie. Więc to jest jakby dosyć oczywiste i później ósmy odcinek, który będzie finałowy. No i teraz, co tak naprawdę będzie w tym finałowym odcinku? Moja teoria, bardzo naiwna, bardzo szalona, będzie taka, że będziemy mieli pojedynek mistrzów i uczennic. Mianowicie e, Kimi będzie pojedynkował się z Solem, z drugiej strony natomiast Mae będzie pojedynkowała się z Oszą, które zamienią się stronami. A dlaczego, w jaki sposób oni polecą na tą wyspę? Zakładam, że Mae ma namiary, albo przynajmniej wie, gdzie ona jest, więc po tym jak e, e, Sol jej wyjawi i powie, co tak naprawdę się stało, że jest mu przykro, to ona mu pomoże i powie, dobra, lecimy tutaj, żeby uratować moją siostrę, a siostra już i tak będzie zła. To jest moja teoria, jak ten serial się skończy. Czy w ósmym odcinku pojawi się nam jakiś Darth Terebus, inne tego typu rzeczy, który będzie prawdziwym Sithem i wyrżnie całe towarzystwo, żeby ukryć ślady?
Jestem na to otwarty, ale teraz już za bardzo nie wiem, bo wchodzi nam Qimir. Qimir, który w poprzednim odcinku w ogóle tego nie wychwyciłem i wiele osób e, dziękuję za to, że zwróciły na to uwagę, czy sami zauważyli, że Qimir mia motyw muzyczny, czy przy jego momencie pojawia się motyw muzyczny Kylo Renów. No i cały jego obraz jest dosyć komplikuje nam się. No bo tak, wiemy, po tym odcinku twierdzi on, że jest byłym rycerzem Jedi i ma na plecach znak, czy powiedzmy nie znak, bliznę po naparzaniu się. Niektórzy twierdzą, że jest to blizna podobna do tego, jakby dostać em, biczem świetnym po plecach. Czy więc Vernestra, która zdecydowanie wyczuwa, że coś jest nie halo, nie bangla w tym odcinku i mówi o tym, który tam przeważy skalę i tak dalej, ma to, ma to jakieś tam powiązania i zaczynamy takie standardowe rzeczy, więc nie wykluczam tego, nie mówię, że to się na pewno wydarzy, ale ma to w jakiś sposób sens i dla mnie byłoby to naprawdę niezłym, um, niezłym dopracowaniem wątku polegającym na tym, że jedna z najbardziej pozytywnych bohaterek The High Republic kończy finalnie jako mistrzyni, która w jakiś sposób straciła ucznia, prawie go zabiła i ten uczeń przeszedł na ciemną stronę mocy. To byłoby coś, co rzeczywiście byłoby takim dowodem na pewnego rodzaju zmianę rycerzy Jedi z The High Republic w prequele. To byłoby jak najbardziej w porządku. Z drugiej strony Qimir mówi, że chce mocy e, The Power of Two, czyli to jest ta moc, czyli ta część tej układanki, którą opowiedziały wiedźmy, więc zakładam, że on chce uratować siostry, czy powiedzmy chciał zdobyć te siostry, co wskazuje mi na to, że siostry powstały naturalnie przez moc. Znaczy się po prostu powstały i tyle, niczym Anakin, więc tutaj może nie będziemy mieli eksperymentowania Sithów, może będziemy mieli, zobaczymy, ciężko jest mi e, powiedzieć, no ale jest ten wątek rycerzy Ren, że Qimir miałby być pierwszym rycerzem Ren, po nim, nie wiem, będzie Osha, czy tam Mea, w zależności, która przetrwa. Biorąc pod uwagę, że rycerze Ren nie są określeni, kiedy się zaczęli, nigdzie w kanonie e, nie pada określenie, kiedy był ich początek, kto był ich powiedzmy protoplastą i tak dalej, i tak dalej. Wygląda całkiem w porządku. Jeżeli rzeczywiście to będzie nasz protoplasta rycerzy Ren, który był byłym Jediem i którzy potem w pewien sposób się rozwodnili do czasów e, oryginalnej trylogii i później sequeli, to byłoby w porządku, to byłoby bezpieczne rozwiązanie, które nie naruszałoby w jakiś sposób kanonu. Pytanie, czy do tego zostanie dokoptowani tak naprawdę prawdziwi, jedyni prawdziwi Sithowie. Tak więc to jest przyjemne w tym serialu, że rzeczywiście mam o czym spekulować. O, wątek Qimira jest tak naprawdę rzeczą, która ciągnie nas najbardziej cały czas do przodu i ta zagadka. Oczywiście, kiedy już poznamy zagadkę, prawdopodobnie cały serial już, nie stra- już straci nieco, powiedzmy, na plusach, ze względu na to, że wiecie, raz już poznana zagadka, czy plot twist sprawia, że sam serial zostaje serialem, który jest, jaki niestety jest. Ale za sam fakt tego, że rzeczywiście jest o czym spekulować, że jest czym się jarać i nie są to spekulacje na zasadzie Thrawn, który wiemy, że i tak musi zginąć, bo w sequelach nie ma Thrawna i tak dalej, czy też znów kolejne przygody Mandalorian. Po prostu ten okres bardziej dla mnie działa serialowo niż to, co dostajemy, więc pod względem takim Te spekulacje mnie trzymają przy duchu i jarają w jakiś sposób i sprawiają, że mimo wszystko tego Acolyte'a jakoś tam powiedzmy wyżej niż powinienem raczej cenię. Tak więc, moi drodzy, w ramach podsumowania. Z jednej strony można powiedzieć, że dostajemy najlepsze momenty w tym serialu, jakie do tej pory dostaliśmy w postaci Qimira i Oszy i ich działań wspólnych i naprawdę moment, który jest zaskakująco dobry jak ten serial. Z drugiej strony w odbiciu lustrzanym mamy to, co jest chyba najgorsze w tym serialu, czyli teoretycznie jest pomysł, wiemy jaki jest zamysł między Mae a Solem, a i tak realizacja niestety podkoptuje nam to, podbija nam to w dół i, i sprawia, że no kurde, aż zgrzytam zębami ze złości raczej, nie z tym razem nie z dialogów, tylko ze złości, że no i dobra, rozumiem jaki jest zamysł, ale realizacja niestety siada po całości. Nie zmienia to jednak faktu, że moim zdaniem mamy do czynienia jak na razie chyba z najlepszym odcinkiem całego sezonu pod względem historii i, i który najbardziej czuć z serialem. Znaczy się nadal cały czas mam poczucie, że oglądam fragment raczej filmu, e, szczególnie w wątku Sola, niż serial. Ale okej, niech będzie, jakby jestem w stanie powiedzieć, że tutaj jest nawet zaskakująco nieźle. No i mamy solidne otwarcie na dwa ostatnie finałowe odcinki, gdzie siódmy będzie retrospekcjami, a ósmy będzie wielkim finałem. I co jest najważniejsze, naprawdę czekam na ten finał. Jakby naprawdę czekam na rozwiązanie tej zagadki. I mimo wielu, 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 wielu wad tego serialu, niestety głównie w aspekcie technicznym, czekam z niecierpliwością, tak nerdowsko, co z tego właściwie wyniknie, bo moja uwaga cały czas jest przykuta i jeszcze ta uwaga odciąga, może nie tyle odciąga, co sprawia, że trochę bardziej z tyłu głowy mam zastanawianie się i analizowanie em, tego, co właściwie nie wyszło i dlaczego technicznie nie wyszło w tym serialu. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo dzisiaj serdecznie za dzisiejszą recenzję. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się podobało. Oczywiście zachęcam do dzielenia się swoimi komentarzami i innymi tego typu rzeczami, teoriami spiskowymi w ogóle w komentarzach. I standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!